Siemanko w nowym vlogu. Słuchajcie, my się zbieramy. Na działeczkę lecimy, bo beton jedzie do zalania. Miał być, miało go nie być, potem miał być, potem znowu go miało nie być i teraz jest. <laughs> Więc się zebraliśmy. Łukaszek jest wczorajszy. Pokaż, jak wyglądasz, jak jesteś wczorajszy.
Siemanko. Ja jestem piękny. <clears throat> Głosik trochę mam słaby, bo śpiewałem dużo.
Kochani, Łukaszek wczoraj miał spotkanie klasowe podstawówkowe.
Ćwiczyłem do śpiewu.
Nie dość, że mieli 60-lecie szkoły podstawówki, do której chodził, to jeszcze całą klasą, bez mała całą klasą, nie? Bo ile was było na liście?
A ponad 30, prawie 40 było.
40 osób w klasie?
No.
Łomatko, dlatego ty taki niedouczony jesteś. <laughs> A było 25 i jeszcze zaprosili wychowawczyni swoją. I nauczycielkę jeszcze od czego?
On ma
Od matmy. Więc posiedział wczoraj, słuchajcie, do trzeciej, do rana, do trzeciej rano. Ja wróciłam o 12, bo słuchajcie, buty zakładam, więc mam taką dziwną pozycję. <laughs> Ja wróciłam, słuchajcie, o 12, bo miałam z dziewczynkami jajeczko. Także posiedziałyśmy sobie, pogadałyśmy, także też trochę nam zeszło, bo od 18 do 12 w nocy. A Łukaszek wrócił o trzeciej. Mówi, że jest zadowolony, że spotkał... Pamiętałeś wszystkich?
Oczywiście. Nie, ciężko było spamiętać. Ciężko było.
Ciężko.
Ciężko było, ale teraz już wszystkich pamiętam z powrotem.
Ty, 30-lecie zakończenia szkoły podstawowej, ty stary jesteś. To ze sprawy nie zdawałam.
A ty jesteś ode mnie starsza, to ile ty masz lat?
Ale kto tak gada? Przecież to są jakieś pomówienia. <laughs> Dobra, lecimy po beton, bo dzwonią wczoraj, że nie przyjedzie. Nie, jeden mówił przyjedzie, drugi mówił nie przyjedzie. Dzisiaj rano przyjedzie, nie przyjedzie. Aż w końcu dzwonił, że przyjedzie. Więc lecimy po beton. Biorę was ze sobą. Jeszcze stanęliśmy po ciasteczko do kawy, żeby sobie Łukaszek kupił. Bo musi się obudzić, bo go z rana obudziłam, słuchajcie, o 7. Bo ja miałam nastawione przypomnienie, on oczywiście nie, na obeton. Więc muszę go zawieźć, ponieważ jego stan wskazuje na spożycie. <laughs> Więc jedziemy na budowę we dwoje i go zawożę, żeby, wiecie, żeby był. Bo zaraz przyjeżdża beton, murarz z pomocnikiem i będziemy lać. Ale poszedł Łukaszek po ciasteczko. No i jesteśmy. Cześć Mateusz, przywitaj się z widzami.
Dzień dobry.
<laughs> Zobaczcie, jak to dziwnie wygląda teraz. Zobaczcie, jaki wielki ten garaż jest. Już to mówiłam, ale jestem, powiem wam, trochę przerażona tym garażem.
Że jest taki duży. Ale wiecie, garażu nigdy za mało. Ale powiem wam jedną rzecz, że no bardzo dużo pieniędzy w ten garaż poszło, bo jakbyśmy go zrobili tylko dotąd co stoję, no to słuchajcie, dużo mniej pieniędzy by poszło na ten garaż, a ten garaż pochłonął tyle pieniędzy, co część mieszkalna, także pusty będzie, a tyle pieniędzy pochłonie, co tak jakbyśmy mieszkali. I teraz wychodzę tą bramą główną, wyszłam. Zobaczcie, już też są stemple pościągane. Tu jest to zadaszenie, widzicie? Nad wejściem i nad... O, i tak schodzi. Stanę. Pokażę wam. O, widzicie? No. Także rozszalowane. Tutaj zobaczymy, co się zmieniło, bo ja ostatnio nie byłam, powiem wam, że u nas to padało i była obrzydliwa pogoda. A tu wygląda tak. Bo to okno będzie takie, wiecie, o to okno to będzie chyba tak i tak schodziło jakoś. I to będzie takie trójkąt. W sumie dwa te okna, to i to, mimo tej przegródki tutaj, będzie nam tworzył trójkąt. Jakoś tak, już nie pamiętam jak to było, musiałabym w projekt zajrzeć, ale wiem, że no roboty przy tym było od cholery. Grzesiek bluźnił, że z szalowaniem i w ogóle, bo to jest, słuchajcie, popodpierał wszystko, widzicie? I to będzie skos taki. W sumie to ma dać trójkąt. Całej budowli ma być trójkąt, tylko z dwóch okien stworzyć ten trójkąt, więc ono będzie, każde z tych okno będzie takie niesymetryczne, ale w sumie dwa okna będą dawały trójkąt. No, także zalewamy i będzie schło. No i później chyba komin będzie Grzesiek malował, nie wiem, zapytamy go dzisiaj jak przyjedzie, bo już jedzie. I chyba komin będzie stawiał i na razie tyle. I dachy będzie można robić. Tak mi się wydaje, a drabina jest, to wejdę na górę. O Jezu. Ej. Nie wejdę, bo ona się jakoś trzęsie, boję się. Trzęsą mi się nogi. Ale chyba pompa przyjechała, bo słychać jak coś... Jezu, jak mi się nogi trzęsą, aż ta cała drabina chodzi, a ja nie piłam. Ale nie wchodzę tam. Op. Teraz zobaczę. O, jak nie, zobaczcie, pompa stoi. Widzicie? O. Także robota. A tu przygotował wczoraj do montażu. Zobaczcie. To będzie wbijał. Nie wiem, jak to się po fachowemu nazywa. Takie śruby. Będzie w beton wkładał dookoła wieńcu. Idę do Łukaszka. Łukaszek przestawia, słuchajcie, przyczepę, bo pompa musi tu wjechać. Bo oprócz tego wieńca lejemy jeszcze tutaj. Więc pompa sobie tu wjedzie, ale musi przestawić przyczepę. Tak?
A gdzie jest Volvo? A.
Wiesz co, ja odstawię auto Mercedesa i jedziemy
Nie wzięliśmy movera i nie odjedziemy przyczepą. Także nieprzygotowani jesteśmy. A przyczepka dzisiaj już ostatni dzień u nas stoi, bo jutro przyjeżdżają po nią nowi właściciele i ją zabierają, ale zostają u nas na noc. Zrobimy sobie ognisko, posiedzimy, nauczymy nowych właścicieli obsługi przyczepki. Także będziemy mieć integrację <laughs> karawaningową, więc ona dzisiaj już ostatni dzień stoi u nas na działce i powiem wam, że cieszy mnie, że do dobrych ludzi idzie, że fajni ludzie ją kupują, że będą dbali bardzo, bo widać po ludziach. Wiecie, zazwyczaj widać po człowieku, jakim jest na zewnątrz. I fajnie, że ona idzie w dobre ręce, bo to wiecie, to jest też nasze marzenie, które sobie spełniliśmy. Takie nasze oczko było. Teraz Mieciu, ale wcześniej była przyczepka. O i chyba, wiecie co, i chyba Łukaszek ustalił, z racji tego, że nie mamy movera i nie mamy jak odjechać przyczepką, to pompa zostaje w tamtym miejscu, pokażę wam. O, tam gdzie stoi, żeby się tutaj nic nie wydarzyło. Któregoś razu, słuchajcie, jak zostawiłam samochód tak bliżej domu i lali chyba strop wtedy, co nas nie było, byliśmy w Nadarzynie, to miałam pochlapany cementem. Więc trzeba jak najdalej, nie? Pompa idzie do góry. Słuchajcie, 7,5 metra tylko betonu jest zamówione na wieniec. Także przyjechała tylko pompa. Już gruchy dodatkowej nie będzie. No i chyba zaczynamy. O, pierwsze lanie. Te moje wypustki ozdobne.
Leją, leją, a mi Łukaszek tutaj o właśnie się chowa, zrobił herbatkę, ale w metalowym kubku musi wystygnąć, bo gorący. A ja sobie tak tutaj, wiecie, siedzę i jestem w robocie i leję sobie wieniec. No. Już końcówkę leją. Już wiem, jak się nazywają te śruby. To są kotwy do murłaty. Także to będzie tylko na tej części domowej te kotwy, bo tu będziemy mieć dach dwuspadowy. Bo tu jest dach płaski i tu mamy przyszykowany ten wieniec do obróbki blacharskiej. Słuchajcie, bo tu jest tak, pustak i wieniec 17 i na to idzie jeszcze obróbka około 7 cm, czyli styropian, płyta OSB i blacha. I on jest niższy niż to, co jest nad domem. Bo nad domem wieniec mamy 30 cm. O 13 cm jest wyżej wylany, plus jeszcze murłata dojdzie, bo ten dach dwuspadowy musi być wyżej niż ten płaski. Także takie mamy proporcje. I słuchajcie, wieniec na płaskim dachu lejemy po to, ja to mówiłam w poprzednim vlogu, ale może nikt nie, może ktoś ogląda mnie pierwszy raz, po to, żeby można było tą obróbkę blacharską zrobić, bo to się, wiecie, na śruby kołkami przykręca, więc pustak nie jest dobrym tworzywem do wkręcania, zwłaszcza że to wszystko będzie, wiecie, na wietrze, wysoko. Chodzi o to, żeby nie poderwało, dlatego się leje wieniec, no bo jak do betonu dokręcicie, no to jest dużo, dużo mocniejsze niż do pustaka, bo pustak jest, wiecie jaki, byle jaki, no, także pustak by takich rzeczy nie utrzymał, stąd się leje wieniec. I ten murek jest po to, żeby nie było widać całego dachu płaskiego, ponieważ dach płaski jest z lekkim spadkiem 3%. Będzie szedł od domu w stronę zewnętrzną garażu.
I on, słuchajcie, w najwyższym punkcie będzie miał 40 cm, a w najniższym 20 cm. Także chodzi o to, żeby ten murek dookoła zasłonił ten wiecie, ten dach spadkiem. No ogólnie powiem wam, że dach płaski nie jest tani w wykonaniu, no i jest jednak, wiecie, dużo roboty przy nim jest, bo chodzi o to, że ten strop trzeba było wylać, tak? A nad domem nie mamy stropu, więc nie musiał być wylewany. No i raz, że wylać, a dwa, prawie miesiąc trzeba czekać, żeby ten strop wysechł, żeby w ogóle cokolwiek na nim, wiecie, rozszalować go i cokolwiek dalej robić. No i teraz zalewamy wieniec, jeszcze nie wiem, ile będziemy czekać dalej i co będzie Grzesiek robił, wszystko mi powie, jak już tutaj skończą, bo jeszcze te kotwy musi powbijać na tej części, wiecie, domowej. Także czekamy. A ja sobie, słuchajcie, wzięłam to ciasteczko, co Łukaszek kupił w piekarni, bo nie w cukierni, tylko mam taką piekarnię. I wzięłam sobie i zjem. O, pokażę wam, jakie kupił ciasteczka. Babeczkę taką ładną. O. Pyszna jest. Uwielbiam te babeczki. Także będę jadła i czekała. A już skończyli lać. Bo już doszli do tego rogu, co w nim zaczęli. No, koniec. Grzechu mówi, że koniec. Pompa się, słuchajcie, zwija. A Grzesiek to wziął, nie wiem, co on wziął, jakąś uwijaczkę elektryczną? Co to jest? I wiecie co? I wchodzi w to, patrzcie. Pokażę wam to z bliska. Pierwszy raz coś takiego widzę, że wrzuca coś i to tak jakby, żeby nie było chyba pustych miejsc potem w tym wieńcu. To o to chodzi. Pompa się zawija do domu, a Grzesiek pompuje coś do wieńców. <laughs> Tylko nie wiem, co to jest. A, i zostało nam trochę betonu. Łukaszek stwierdził, że sobie tu wyleje. No. Taki wjazd mu zrobili. Żeby beton nie zmarnował się. Co ty, Grzesiek, robisz? Co ty robisz?
Beton wibruje.
A, beton wibruje. No, wibruje beton. O, i widzicie? Beton wibruje. Ja muszę iść pranie wstawić, to jest podobne. Powiem wam, że ta pompa, słuchajcie, ten pan, co tą pompę obsługuje, ma taką kulę gąbkowatą i wsadził tam, tutaj gdzie ten cement wylatywał, to wsadził tam, zassała ta pompa tą gąbkę i ta gąbka mu wyleciała w ostatnim momencie, czyli przeczyściła całą tą pompę. To też pierwszy raz widziałam. Tyle się lało u nas już tego betonu, jeszcze tego nie widziałam, wiecie? No teraz tak se siedzę, usiadłam sobie na krzesełku, piję sobie herbatkę i tak wszystko obserwuję. I taka jestem, może kiedyś sama zacznę, wiecie, murować.
Ale bez jaj to jest ciężka robota. Okropnie ciężka i powiem wam, że to trzeba naprawdę mieć głowę na karku i no, to nie jest proste. Trzeba myśleć. Jakby to Gesslerowa powiedziała, w kuchni jak się nie myśli, to się idzie za nie. Jedzie na mnie ta jedzie tata. Widzicie? Już wkładają kotwy. Mają na górze i wkładają kotwy. Jeszcze resztki spadają tu. Patrzcie. Jeszcze ile zostaje betonu. Jeszcze tyle betonu w środku jest. Dojdzie do tego wszystkiego. Taka kubka. No i śruby już na miejscu. Lanie, lanie i po laniu. Ja, słuchajcie, odjechałam z budowy, bo pojechałam kupić. Ja piorę, wiecie co, w tym bobini. Bo odkąd miałam tą pokrzywkę, co leżałam w szpitalu i nie wiedzieli, co mi jest, to pani doktor kazała mi używać płynów dla dzieci do prania i nie używać płynów do płukania, bo to są największe alergeny, to są płyny do płukania. Bo wiecie, żeby tak pachniało, to tam jest chemii dowalone tyle, więc ja tego nie używam. A sprawdza mi się, powiem wam, ta Lovella, ale jest bardzo droga i kupuję te bobini. Także odjechałam z działki, żeby zrobić zakupy, lecę do domu, wstawić pranie i ogarnąć mieszkanko i może później na działkę jeszcze dojadę. Na razie mam robotę w chałupie. Ja już z powrotem na budowie, patrzcie, już koniec, chłopaki leją. Widzicie, wodą. Wszystko cieknie dookoła. O! O, Łukaszek wszedł, ja to myślałam, że ty masz lęk wysokości.
No uwaga, bo tam będę lał teraz.
Uwaga, będzie lał. Uciekam.
Ale tu taras zajebisty by był.
Taras? A mało masz ziemi? A kto to będzie sprzątał? Taras mu się wymyślił. Trzeba lać teraz. O! Chlapie tu.
No, jeszcze tylko komin i dach. Ale mamy piękne zadaszenie. Tu też trzeba to później... Grzesiu ma przyjechać na tygodniu, rozszalować resztę. No i gdzieś koło środy, czyli za pół tygodnia rozszalować ten wieniec dookoła. No a trzeba codziennie lać wodą, bo teraz idzie ciepło, więc codziennie trzeba lać wodą, żeby, wiecie, nie popękał. Także mamy robotę teraz na miejscu. Potrzebni jesteśmy. Roboty, a roboty. Słoneczko, słuchajcie, wyszło. Łukaszkowi przywiozłam jedzonko. Zjada, tylko szkoda, że sobie nie odgrzał. Albo nie powiedział mi, żebym mu odgrzała. Chyba głodny byłeś, że jesz tak na zimno.
Bardzo słowo.
A nie odgrzałeś sobie tej zupy, co była?
Nie. Nie mam czasu.
Nie miał czasu. Także u nas już jest po wieńcu, zalane, za 2 godziny musimy znowu polać wodą. Jutro rano Grzesiu powiedział, że przyjedzie i poleje, ale znowu będziemy musieli po południu znowu lać, więc mamy trochę pilnowania tego wieńca. A koło środy ma nam podobno ściągać te szalunki dookoła. No i ja napiszę SMS-a do dachów, do jednego i do drugiego, bo miałam im dać znać, jak już będzie wylany wieniec, żeby przyjechali na dokładne pomiary. Jak, zadowolony kotek?
Mhm. Bardzo.
No i jeszcze przed dachem Grzesiu ma postawić komin i potem dach i dopiero ściany działowe w środku. I koniec budowy będzie. No. Także taki będzie teraz, wiecie, robota, ale z przestojami, bo to wszystko musi swoje odstać. A. <laughs> Dobra, kochani, kończymy tego vloga.
Czyli będzie czas na wyjazdy.
Czas na wyjazdy będzie, tak. No, kończymy tego vloga i widzimy się w następnym. Buziaki, pa.
Narka.
Narka.